Narodowe Święto Niepodległości obchodzone corocznie jedenastego listopada dla upamiętnienia odzyskania niepodległości przez Polskę w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Święto Niepodległości w Dzierżoniowie miało w tym roku inną, ciekawą oprawę. Po godzinie dziesiątej z dzierżoniowskiego rynku wyruszył kolorowy pochód, na którego czele jechał powóz z marszałkiem Piłsudskim i kawalerią. Towarzyszyła miejska orkiestra dęta. Pochód z dzierżoniowskiego rynku przeszedł pod Pomnik Pamięci Losów Ojczyzny, gdzie odbyła się dalsza część uroczystości. Marszałek wygłosił okolicznościowe przemówienie z listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku.
Panie Marszałku, na uroczystości kapitan Kosek melduje białej poczty gotowy do rozpoczęcia
Jako naczelny wódz Armii Polskiej pragnę notyfikować wszystkim narodom walczącym i neutralnym powstanie suwerennego i niepodległego państwa na całym obszarze Polski. Do tej pory sytuacja polityczna w kraju i jarzmo okupacji nie pozwalało narodowi polskiemu wypowiadać się we własnym sprawie. Ale zmiana sytuacji spowodowana pięknymi zwycięstwami armii sprzymierzonych spowodowała, że powstanie niepodległej i suwerennej Polski od tej pory staje się faktem dokonanym. Powstanie Polski to zasługa wszystkich Polaków. Powstanie Polski będzie oparte na fundamentach demokratycznych. W oparciu o armię pod moją komendą mam nadzieję, że już nigdy żadna obca armia nie wkroczy na teren Rzeczypospolitej, zanim my nie wypowiemy się w tej sprawie.
Jestem przekonany, że demokracje zachodnie udzielą nam wsparcia i braterskiej pomocy jako Polskiej Rzeczypospolitej niepodległej i suwerennej.
Pewny, że wiesz, jak wygrać wszystko i że pokonać można zło.
Bywa w dźwięku tych samych sylab moc jakaś, cud zaklęty. W nich mieszkać nam, bez tęsknot, bez obaw, w nich grzać się i umacniać stale, bo najważniejsze dziś są trzy sylaby. Ojczyzna.
Ojczyzna!
Inwalidów wojennych i Wojska Polskiego. A R P.
Torepińskiego. Związek Nauczycielstwa Polskiego Oddział w Dzierżoniowie. Przedszkoli Publicznych w Dzierżoniowie.
To jest taka pewna nowość. No oczywiście zawsze były te uroczystości, postanowiliśmy troszkę zmienić, no żeby to było radosne, żeby to było inne, żeby to było z takim rozmachem. No i widać, że udało się. No nawet pogoda nam dopisała, z czego bardzo się cieszymy, bo nie, nie zawsze w te święta narodowe, w te uroczystości taka pogoda jest. Natomiast przede wszystkim wielkie podziękowania dla mieszkańców, że tak mocno, tak licznie odpowiedzieli na nasze zaproszenie. Dla wszystkich organizatorów, bo tutaj jak widzicie Państwo wiele instytucji, stowarzyszeń było uczestnikiem organizacji tej imprezy. To się nie tworzy w ciągu jednego dnia, to jest godziny ćwiczeń, spotkań, rozmów, ale myślę, że efekt jest piękny. Będziemy to powtarzać, będziemy co roku starali się, żeby coraz więcej ludzi też próbowało się przebierać w takie stroje epoki, do czego zachęcam, bo jest to naprawdę bardzo miłe, przyjemne. I w ten sposób myślę, że znakomicie czcimy to, co się stało sto trzy lata temu i że jesteśmy wolnym, niepodległym krajem.
W dzisiejszej uroczystości wzięli udział rekonstruktorzy, przede wszystkim z czternastego Pułku Ułanów Jazłowieckich, również z Grupy Rekonstrukcji Historycznej Szpica, z pięćdziesiątego Pułku Piechoty, a także z Korpusu Obrony Pogranicza. Są to formacje, które są zarówno tutaj nasze w Dzierżoniowie, jak i zaprzyjaźnione wrocławskie, stąd ta piękna kawaleryjska wojskowa oprawa dzisiejszego święta. W wydarzenie złożyły się w zasadzie wszystkie jednostki miejskie i ośrodek kultury, ośrodek sportu i rekreacji, nasze szkoły. Stąd też udało nam się, dzięki mieszkańcom, którzy także bardzo licznie dzisiaj uczestniczyli aktywnie w naszym pochodzie, sprawić, żeby to święto było naprawdę radosne, piękne i barwne.
To, co widzimy, dzieje się i wewnątrz kraju, i poza granicami. Jeżeli się nie zjednoczymy, to będzie źle. Ja uważam, że tutaj w tym momencie jest potrzebna decyzja, żeby zjednoczyć te siły do tego, żeby uporządkować kwestie wewnętrzne, ale również europejskie, zewnętrzne. Niepotrzebne nam właśnie niepotrzebne spory. Jesteśmy pokoleniem, które najbardziej doświadczyło wolności. Wojen nie ma od wielu, wielu lat, więc uszanujmy to, zadbajmy o to i taki apel mój, ale nie tylko mój, bo oczywiście chyba wszystkich ludzi dobrej woli, żeby taka jedność nastąpiła, żeby w Polsce nastąpiła, yy, nastąpiło takie oczyszczenie i zmiana tego wizerunku naszego kraju na zewnątrz, ale też wewnątrz, żebyśmy potrafili współpracować.
Zgodnie wrzuty na pasy z czasów jeszcze carskich wziął się ten zwyczaj, ten sposób mundurowania, a ponieważ pułk czternasty wywodził się z
Jest to bardzo trudna rola, bo jak wszyscy wiemy, marszałek Józef Piłsudski jest wyjątkową postacią w historii Polski. Więc ja staram się jak najlepiej odegrać, ale tylko postać marszałka. Tylko i wyłącznie postać Józefa, marszałka Józefa Piłsudskiego. Jestem członkiem Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznej Szpica, która w tym roku odpowiada za oprawę wojskową uroczystości niepodległościowych. Mi przypadł zaszczyt odegrania roli marszałka Józefa Piłsudskiego. Starałem się do tej roli przygotować jak najlepiej, zarówno pod względem stroju, jak i nawet sposobu poruszania się. Ale na ile mi się to udało, to już niech ocenią widzowie tego wydarzenia. Ten strój jest własnością grupy, yy, Stowarzyszenia Grupa Rekonstrukcji Historycznej Szpica i więc yy, to jest jakby wspólne dzieło. Natomiast kto jest dokładnie wykonawcą tego munduru, tego nie wiem, ale na pewno o tym wie nasz rotmistrz Rafał Kosek i myślę, że taką wiedzę on na pewno posiada. Powiem Państwu, że tak, o tym, że będę pełnił rolę, wcielę się w postać marszałka, dowiedziałem się naprawdę kilka miesięcy temu, ale im było bliżej, tym bardziej się denerwowałem, tym bardziej, że moje przemówienie, które dzisiaj wygłosiłem, to było naprawdę przemówienie wygłoszone przez marszałka Piłsudskiego w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. A że braliśmy udział także we wczorajszych uroczystościach w Tuszynie, tak więc potraktowałem Tuszyn jako próbę generalną przed dzisiejszymi uroczystościami. Na ile się udało? Myślę, że ogólnie jest fajnie. Przede wszystkim cieszy tak liczna obecność mieszkańców Dzierżoniowa na dzisiejszej uroczystości, bo jest to naprawdę święto, które ma nas łączyć. Tak jak połączyło Polaków w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Myślę, że bez poznania historii z własnego kraju, nie tylko kraju, ale i świata, no nie można iść do przodu. Z tego czerpiemy naukę na przyszłość. Historia, jak tak ktoś kiedyś powiedział, jest nauczycielką życia.